Hej, cześć po przerwie wakacyjnej, więc witam Was po przerwie wakacyjnej. Tam również nowe osoby w tym kanale. I również witam Was w sezonie jesiennym. Oficjalnie zaczynamy sezon jesienny. Więc tym filmem, vlogiem zaczynamy ten sezon jesienny. <laughs> I w tym sezonie będzie się mega ciekawie działo, więc oglądacie do końca ten sezon jesienny, bo będzie się działo dużo. Mam dla Was dużo filmów w tym sezonie, więc oglądajcie ten sezon. Dobrze. A dzisiaj przychodzę do Was z Back to school szkolnym, ponieważ zaczęła się szkoła. Pokrótce o mnie. Ja już dawno kończyłam szkołę. Szkolę się zawodowo i uczę się języka hiszpańskiego. Także dzisiaj pokażę Wam 5 stron pierwszych w zeszycie. Mam tutaj 5. Mam tutaj 5 kartek, na których pokażę Wam te strony. Szczególnie pokażę Wam na to szkolenie zawodowe, czyli pokażę Wam na doradztwo zawodowe i na podstawy przedsiębiorczości. Taki nowy przedmiot w szkole w liceum. Ale też pokażę Wam pierwszą stronę na język obcy. No to jest język hiszpański, więc idealnie. I też mam dla Was takie tytułowe szkolne przedmioty typu jak historia, fizyka. Więc dla wszystkich inspiracja do zeszytu idealnie. Będę tworzyć ołówkiem, ale też dostałam takie cudo, takie cienkopisy, pisaki i kredki jednocześnie. Pokażę Wam, jak to wygląda.
Tak to wygląda. Te pisaki są tu. Tu. One są neonowe. I tym będę uzupełniać te pierwsze strony. I powiem Wam, jak się sprawują te ładne rzeczy. Powiem Wam, jak się sprawują te ładne rzeczy do pisania, kolorowania, czegokolwiek. Tak, po kolejce tu macie kredki, te cienkopisy, tutaj pisaki, a te czarne to są cienkopisy. Kredek Wam nie będę pokazywać, bo wiem, jak wyglądają kredki. Pisaki mają taką końcówkę. Czarne cienkopisy tak wyglądają. Będą fajne na robienie konturu. I jeszcze jakiś kolorowy cienkopis Wam pokażę. Może taki pomarańczowy. Tak wygląda z takim widocznym kolorem. I to wszystko jest z marki Finn Abek. Taka marka. I te cienkopisy mają 0,4 mm. Czarne mają 0,8 mm. I też jakiś numerek mają? Nie. Pisaki nie mają numerka. Kredki też nie mają numerka, także tak. Dobrze. Zabieramy się za pierwszą stronę w zeszycie. Ja będę robiła, mówiłam, że na kartkach będę to robić.
Znaczy mam zeszyty, ale tutaj dla Was na inspiracji, na kartkach takich, tak? Lecimy z doradztwem zawodowym. No bo już koleś zawodowo, to mogę Wam pokazać, jak to wygląda. Dobrze. Rysujemy taki słupek, taką kreskę drugą. I teraz tak. Będziemy rysować takie trzy deski, które będą szły w innym kierunku. Czyli na przykład tu jest jedna deska. No takie inne deski. Ok? No, trzecia będzie taka. To druga taka. Taka następna. I trzecią robimy w ten sposób. O. Tak przy końcu, nie? Coś takiego. No tutaj w górze taką chmurkę zrobimy. I w tej chmurce będzie napis. I tak. I na przykład zrobimy sobie takim kolorem. Będę pokazywać różne kolory tych długopisów. Także spoko. Także spokojnie. I w tej pierwszej desce napiszemy przedmiot. Przedmiot. Że jest to przedmiot, nie?
W następnej desce napiszemy zawód. W następnej desce napiszemy zawód. Na przykład zielonym. Zawód. I w ostatniej desce napiszemy praca. Napiszemy sobie na przykład takim. Praca. Też mam takie etapy od przedmiotu aż do pracy. Tutaj u góry napiszemy przedmiot. I przedmiot napiszemy na przykład jakimś takim neonowym. Czyli dorosło. I kolejnym cienkopisem napiszemy zawodowe, zawodowe. Możemy zrobić sobie kontury czarnym. No, takim czarnym. Albo deski, deskę, deskę otaczamy i do ostatniej deski Pyk, pyk, pyk. Staram się nie wyjechać za linię. I jeszcze tutaj tą chmurkę naszą. Cyk, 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 cyk. I mamy pierwszą stronę gotową. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. I tak to wygląda. Tu możecie napisać swoje imię. Coś takiego. Teraz drugim przedmiotem robimy podstawy dla przedsiębiorczości. Coś takiego. Podstawy przedsiębiorczości. Taki nowy przedmiot w liceum. I wam pokażę, jak można zrobić taką pierwszą stronę. Po prostu robimy takie kółka a la pieniądz. Coś takiego. Możemy zrobić sobie takie grubsze pieniądze. Tutaj takie dłuższe. Ten. Tak poprawić. A. Tutaj takie mniejsze. Możecie robić za pomocą linijki. One mogą być takie nieukształtowane. Tak. I teraz tutaj na dole będziemy pisać przedmiot. Czyli w tym dużym piszemy. Na przykład napiszemy jakimś jasnym, nie? O, pomarańczowym. Edukacja.
Edukacja podstaw takim podstaw. Tam możemy zrobić jeszcze jedną taką. Możemy napisać przedsiębiorczości. Napiszemy tym. Przedsiębiorczości. A u góry możemy uzupełnić jakimś kolorem. Prawda? Prawda. I na przykład te kółka, kółka pieniądze. No to ładnie piszą te długopisy. Czy długopisy, cienkopisy. Mają ładne kolory. I jeszcze te duże. To na przykład takim. No, powiedzmy.
Został nasz napis i ten nasz napis zrobimy na przykład na taki, żeby był ładny i widoczny. No teraz sobie tak zamalujemy. I mamy następną stronę w zeszycie. I tak wygląda kolejna strona w zeszycie. W jakimś okienku możecie napisać swoje imię. A teraz pokażę Wam stronę na obcy język. Czyli może być to flaga, czyli rysujemy flagę w ten sposób. U mnie jest to język hiszpański, więc maluję na czerwoną. Robię takie fale. No, mam być fale. Oczywiście możecie narysować flagę o waszego języka. I jeszcze na żółtą. No mamy te kolory.
I możecie zrobić sobie takie okienko i napisać sobie przedmiot, czyli obcy język. Jakby tak to brzmiało, nie? Oczywiście kontury możecie porobić czarnym. To jest w tym stylu. Oczywiście nie robimy na kolorze, tak, tylko po ołówku. I mamy kolejną stronę w zeszycie. Mam jeszcze dla Was takie typowo przedmioty szkolne, typu jak fizyka. I fizykę zrobimy sobie w ten sposób, taka zasada odpychania, coś takiego, że robimy takie U otwarte, takie coś. Tu odwrotnie. Już tak zrobimy. I tu będzie takie odpychanie, coś takiego. I po środku będzie napis fizyka. Kontury na czarno można robić. Pyk. I pyk, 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 pyk. I fizykę zrobimy na przykład taką fizyka.
Mogę porobić więcej tych odpychania. Mogę zrobić to na środku i mamy kolejną stronę w zeszycie. Można zamalować te tutaj. O, coś takiego, nie? Robimy historię. Tutaj już robimy takie koło. Kółko, takie duże. I możemy coś w tym kółku narysować odnośnie historii, na przykład jakąś koronę, jakąś flagę, no odnośnie historii, nie? Miecz oczywiście, coś takiego. Na waszą i na środku robimy napis historia. I historię możemy zrobić taką, na przykład historia. Oczywiście do tych obrazków możecie napisać daty, cokolwiek. Kółko możemy zrobić konturem. No i te obrazki jakoś tak pomazać jakimś kolorem.
Coś takiego wam pokażę. I mamy gotową. I tutaj możemy wpisać swoje imię. Mamy gotową stronę w zeszycie do historii. I tak wyglądają pierwsze strony w zeszycie. Oczywiście tak wyglądają moje propozycje do waszych zeszytów. Jak się podobają, czy macie jakąś inspirację, dajcie znać w komentarzu, kciuki do góry, subskrybujcie kanał. Wbijajcie do mnie na Instagrama oraz TikToka, też tam jestem. Także co? Widzimy się za tydzień. Cześć!